Oni.
Wezmę to. Jeszcze to wypić, będzie okurzone takie. Już samo się rozpędziło. Jak ja muszę to dociskać czeku do ziemi.
Nie mam pojęcia.
O, jak to czego trzeba cisnąć, tak?
Tak, to jest ministrem, kurwa, mogę się
Aż sobie przejdę, wiecie co, z drugiej strony będzie mi lepiej.
Tak. Woda się skończyła, no! Woda się skończyła, panie! Ale nie to minister, to nie pił! Nie puszczaj tego.
Tyle mu powinno wystarczyć.
Ja wiem. Gdzie? Tutaj to będzie na samo dno.
No to więcej nie wejdzie.
Na samo dno.
A? Nie słyszałem, że się zasoby wódki kończą?
No i co, że wody nie będzie? Susza idzie.
No, no.
Ja się tutaj wykąpię.
Właśnie widzę.
No.
Jeszcze dwie.
No, gdzie dwie? Jeszcze cztery co najmniej.
To spróbujemy, to się pomyśli.
Spróbujemy. Proszę bardzo. Nie, dobra. Cały chodzę.
Za nasze żonę.
Tak. Co słabo, a?
Co byś tam dały?
Bierę to ostatnie na samochód.
To jest.
Nie!
Co?
Nie!
Co? Co?
Idź po następna, nie!
Jeszcze jedno mam mogę dać.
No dawaj, dawaj. Jeszcze dwie chyba, dwie. Teraz tej spróbujemy, co? Dobra, trzy tam mogą być. Nie, na razie nie.
Jak się pan czuje po wykonanej akcji?
Jestem zmęczony, aczkolwiek nie jestem uradowany, dlatego że dostaliśmy bardzo mało wódki.
To znaczy ile?
Ty! Gdzie tam do przodu? To tylko słowa. No.